Tak, a tak wyglądała kuchnia. To jest łazienka.
Chcesz się dowiedzieć, ile to wszystko kosztowało?
Otóż remont kosztował 90 tysięcy złotych. Samo mieszkanie to koszt rzędu 465 tysięcy złotych. Wszystkich kosztów, łącznie z mieszkaniem, remontem okołozakupowych i tak dalej, wyszło 580 tysięcy polskich nowych złotych. Mieszkanie sprzedało się za 670 tysięcy złotych, zatem zysku mamy równe 90 tysięcy złotych, oczywiście bez uwzględnienia kosztu kapitału. Czy to jest super wspaniała inwestycja? No nie, mieliśmy dużo lepsze. Natomiast to jest bezpieczny segment w wielkiej płycie w Warszawie, na Bielanach, który pozwoli nam zarobić. Nie będą to kosmiczne pieniądze, ale będą to bezpieczne inwestycje. Poza tym pamiętajcie, że rynek obecnie notuje korekty. I małe PS, zanim powiecie, że to jest pudrowanie trupa, to powiem, co tu było robione. Oczywiście pełny, generalny remont, łącznie z wymianą elektryki, hydrauliki, tynkami, gładziami, wylewkami na podłogach, nowymi podłogami oczywiście, nowymi drzwiami, zabudowami stolarskimi, wszystkimi elementami dekoracyjnymi, meblami do sypialni i do salonu, czyli w zasadzie wszystko poza oknami zostało wymienione. A jak myślisz, ile ty byś wydał na taki remont? Daj znać w komentarzu.